Cześć! Być może słyszeliście ostatnio o pewnym plebiscycie znanym jako Crunchyroll Anime Awards oraz o jego wynikach, między innymi na najlepsze anime roku. Plebiscyt ten wywołał bardzo wielką burzę w sieci. Okazało się bowiem, że najlepszym anime dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zostało Solo Leveling sezon pierwszy. I o tyle, o ile swoją opinię wyraziłem na Twitterze pod postem Uvera, będąc zdenerwowanym całą sytuacją, to jednak przyszedł moment, gdy postanowiłem przeprowadzić śledztwo i spróbować ustalić, czemu właśnie Solo Leveling wygrało nie tylko w tej kategorii, ale w tak wielu kategoriach. Biorąc pod uwagę, że konkurowało między innymi z dominującym w rankingach frieren, ale też Dandadan czy Pamiętnikami Zielarki. Zachęcam Was do zostawienia komentarza, co Wy uważacie o tegorocznym Anime Awards. Pamiętajcie o subskrypcji, a my, zanim jednak zaczniemy omawiać sam plebiscyt, pochylmy się nad tematem samego Crunchyrolla. Postaram się przybliżyć Wam jego historię oraz pozwoli nam to na zrozumienie pewnych kwestii w późniejszej części filmu.
心から頭みなぎってゆく、なんだか背中に今花が生えたならば。
Czym jest Crunchyroll? To platforma streamingowa, bardzo popularna na zachodzie. Pojawiają się tam treści głównie w języku angielskim, co jasno stawia target odbiorców. Ich początek przypada na czternastego maja dwa tysiące szóstego roku. Był on projektem grupy czterech studentów z Kalifornijskiego Uniwersytetu. Rozpoczęli swoją działalność, udostępniając fanowskie tłumaczenia anime oraz szeroko pojęty azjatycki content. Działali nielegalnie i nie mieli licencji na żadne treści, które publikowali. Właśnie dlatego wielkim szokiem była chociażby ogromna, bo aż ponad czteromilionowa inwestycja w Crunchyrolla w dwa tysiące ósmym roku od firmy Venrock. Los jednak się do nich uśmiechnął w styczniu dwa tysiące dziewiątego roku, gdy podpisali umowę z T V Tokyo, aby transmitować na swojej platformie odcinki Naruto Shippuden, a to zapoczątkowało proces przemiany całej platformy. Zdecydowano wówczas, że Crunchyrolla należy prowadzić w sposób w pełni legalny, co sprawiło, że ze strony stopniowo wycofano nielegalny content. W październiku dwa tysiące trzynastego roku powstał kolejny oddział nazwany Crunchyroll Manga, za pomocą którego zaczęto udostępniać mangi i to nie byle jakie. W pierwszej dwunastce znalazły się takie tytuły jak Nanatsu no Taizai, Attack on Titan czy Fairy Tail. Dalsze lata to powolny, aczkolwiek stabilny wzrost popularności platformy wraz z coraz większą grupą odbiorców i stopniowym wzrostem popularności tego typu treści na zachodzie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Sony zakupiło prawa do Crunchyrolla za ponad miliard i sto milionów dolarów. Posiadając już prawa do Funimation, w dwa tysiące dwudziestym drugim rozpoczął się dwuletni proces scalania tych podmiotów, tworząc ostatecznie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku potworka, którego widzimy teraz. Crunchyroll. Jest to ciekawe, szczególnie gdy przypomnimy sobie fakt, gdy jeszcze nieco mniej niż dwie dekady wcześniej Funimation kręciło z nimi dramę o nielegalne udostępnianie anime i fansubów. Aktualnie Crunchyroll to wielki moloch korporacyjny posiadający wiele oddziałów. Posiadają swój sklep z merchem, udostępniają i tłumaczą mangi oraz anime, ale tworzą też wiele własnych serii dzięki marce Crunchyroll Originals. Zyskali na terenie jako producenci treści, zajmując się produkcją takich serii jak Tower of God czy The God of High School. Ostatecznie Crunchyroll stał się gigantem, zarabiającym według danych ponad miliard dolarów rocznie. Wynik naprawdę godny podziwu. No dobrze, a więc ogólny zarys firmy już mamy. Teraz możemy przejść do konkretów i dramek, czyli samych awardsów. Crunchyroll Anime Awards to event mający na celu uhonorowanie anime i filmów, oczywiście anime filmów, reżyserów, wykonawców muzycznych, artystów i tak dalej, i tak dalej, biorąc pod uwagę wszystkie sezony ocenianego roku. Po raz pierwszy plebiscyt został ogłoszony końcem dwa tysiące szesnastego roku, a ceremonia wręczenia nagród odbyła się dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku na wydarzeniu nazwanym Crunchyroll Anime Awards Party w San Francisco. Wówczas najlepszym anime roku zostało okrzyknięte Yuri on Ice, a przykładowo najlepszą dziewczyną dwa tysiące szesnastego roku została Rem z ReZero. To tak dopowiadam, aby było jasne, jakiego rodzaju kategorie się pojawiają. Plebiscyt zyskiwał na popularności, będąc coraz większym corocznym wydarzeniem i podsumowaniem starań całego przemysłu skupionego wokół anime. Aktualnie doszliśmy do momentu, kiedy nie różni się to zbytnio od innych wielkich gal nagród filmowych. Wydarzenia są organizowane w prestiżowych hotelach, jak na przykład Grand Prince Hotel w Tokio w tym roku. Zwycięzcy wychodzą na scenę po czerwonym dywanie, odbierają statuetki, wygłaszają przemowy przed salą wypełnioną bijącymi brawo ludźmi z branży. Tak bardzo to urosło. Jest to bezsprzecznie największy tego typu event skupiony wokół anime na całym świecie. Szkoda tylko, że nie jest zupełnie miarodajny. A od kilku lat anime, które wygrywają, są regularnie krytykowane przez gwałtowną reakcję społeczności nie zgadzającej się z wynikami plebiscytu. W końcu jakim cudem na przykład Frieren, i będę posługiwał się jej przykładem, dlatego że jest najbardziej kompetytywną serią w stosunku do swojego przeciwnika w tym konkursie, przegrywa z Solo Leveling sezonem pierwszym w wyścigu o anime roku, gdy to właśnie Frieren dominowała w rankingach. Przecież historia naszej sympatycznej, długouchej koleżanki do tej pory zajmuje pierwsze miejsca. Powodów jest wiele, a jednym z nich w mojej ocenie jest samo to, jak przebiega głosowanie na ulubione serie, filmy, postacie i tak dalej. Ale żeby nie było, że powołuję się tylko na anime o elfce, podobna sytuacja, gdzie denerwowano się na wyniki plebiscytu, miała miejsce chociażby w tamtym roku. Wtedy głównym antagonistą było Jujutsu Kaisen, które wygrywało tam, gdzie nie do końca powinno wygrywać. To oczywiście spowodowało oburzenie wśród fanów, bo przecież Jujutsu Kaisen konkurowało na przykład z Oshi no Ko.
Sytuacja jednak według mnie jest dość prosta do zrozumienia, a mechanizm, dlaczego Jujutsu Kaisen zdominowało poprzedni, a Solo Leveling aktualny rok, można przedstawić dość krótko, ale trzeba zrozumieć, jak głosować i kto głosował. Bo widzicie, głosować może każdy, ale wszystko, co powiedziałem do tej pory, jest potwierdzeniem tego, że Crunchyroll Anime Awards nie jest plebiscytem jakości, tylko plebiscytem popularności. I to specyficznym. Zacznijmy od faktu, że do tej pory widzowie oraz jury, których celem jest wyłonienie najlepszych anime, postaci, muzyki i tak dalej, głosują w systemie siedemdziesiąt do trzydziestu. siedemdziesiąt procent głosów mają widzowie, a trzydzieści procent wybrane jury. Głos w każdej kategorii można oddać każdego dnia. To oznacza, że między trzecim a czternastym kwietnia bieżącego roku każdy z nas mógł oddać dwanaście ważnych głosów w każdej kategorii. Głosowanie na anime roku wychodziło dokładnie wtedy, gdy Solo Leveling dostawało już drugi sezon, co podbijało jego popularność. Więc teraz zbierzmy wszystkie dane, które zdążyłem Wam już przedstawić w ciągu ostatnich kilku minut. Wyniki głosowania na anime roku wcale nie muszą być ustawione, jak chętnie ogłaszają i ustawiają sobie w tytułach filmów zagraniczni anituberzy. Problem według mnie leży zupełnie gdzie indziej. Jak wspomniałem, Crunchyroll jest zachodnim, głównie anglojęzycznym molochem korporacyjnym. Największą i w zasadzie jedyną platformą streamingową, na której znajdziemy tylko anime. Wydarzenie Anime Awards jest szczególnie promowane w krajach takich jak Stany Zjednoczone, a wydarzenie jest oglądane i promowane z pieczołowitością przez największe gwiazdy zachodniego AniTube'a. Problem numer jeden? Głosowanie skierowane głównie do anglojęzycznego odbiorcy. siedemdziesiąt procent wszelkich głosów oddane jest nam, widzom. To bardzo szlachetne i sprawia, że czujemy, że mamy sprawczość w tym głosowaniu. Widzowie jednak nie muszą być w żaden sposób obiektywni. W momencie, gdy nominowana seria wciąż wychodzi, a inna seria już się zakończyła lub miała swój koniec na początku roku, sprawia, że hype na nią powoli wygasa. To znowu prowadzi do problemu, gdzie widzowie w zasadzie oddają głos na tytuł, o którym jest głośno. Oddają głos na tytuł, który bardziej im się podoba, nie biorąc pod uwagę faktu, jakie nawet części anime podlegają ocenie. Widzowie po prostu oddali głos na aktualnie publikowane kolejne odcinki Solo Leveling, nie zwracając uwagi na nic. Nikogo nie interesowało, jaki sezon podlega ocenie, a liczył się tylko miło pamiętany z bieżących publikacji tytuł. Taki wniosek wysnułem, biorąc pod uwagę, że frieren zdominował rankingi. Do tej pory figuruje na MyAnimeList na pierwszym miejscu i zostało ocenione lepiej w stosunku do Solo Leveling o ponad jedną gwiazdkę, uzyskując wynik dziewięć i trzy dziesiąte gwiazdki przy większym i częstszym zaangażowaniu publiki do oddania głosu na tą serię. Widać to po ilości oddanych głosów na obie z nich. Jedyna różnica jest taka, że hype na frieren spadł.
A na Solo Leveling był podbudowany drugim sezonem. Problem numer dwa. Różnice kulturowe. Bo widzicie, gdyby takie głosowanie miało miejsce w Japonii, to okaże się, że Solo Leveling najprawdopodobniej nie zwycięży w tak wielu kategoriach. Dlaczego? Bo najzwyczajniej nie była to aż tak popularna seria. Znowu posłużę się Frieren. Dlatego, że jest to jedyne realne zagrożenie do tytułu anime roku dla Solo Leveling. Biorąc pod uwagę popularność i ilość oddanych ocen na Malu. Solo Leveling w Japonii, nawet drugim sezonem, który był znacznie lepszy od pierwszego, nie przebił popularnością nawet końcówki sezonu frieren. Nie mówiąc nawet o piku jej popularności. Skąd taki wniosek? Widać to na wykresach wyszukiwanych haseł w Google. W zależności od kraju, treści mogą być spopularyzowane w bardzo różnym stopniu. Widzowie również mogą oczekiwać od anime różnych wrażeń. Wynika to z kultury, wychowania, środowiska, z którego się wywodzimy, czy nawet samego faktu, jak bardzo się od siebie różnimy. Przecież widać to nawet po nas, gdy szukamy czegoś do obejrzenia. Problem numer trzy. Nieskuteczne jury. Jest to punkt według mnie trochę kontrowersyjny i wiele z niego należy po prostu poddać głębszym przemyśleniom. Jury, biorąc pod uwagę fakt, że są wybrani i powinni być ekspertami od jakości, a nie popularności treści, po prostu zawiedli albo głosowali razem z widzami na te same serie. Skąd taki wniosek? Solo Leveling było produkowane przez A jeden Pictures we współpracy między innymi właśnie z Crunchyrollem. Nie mówię, że pojawił się tutaj nepotyzm, chociaż sugestie takie również się pojawiły. Przecież to bardzo miłe, gdy wygrywa ktoś nam bliski. Dlaczego więc nie dopuścić serii tak jak Solo Leveling do zwycięstwa, gdy wyszedł spod naszego szyldu, a nie z obcej stajni takiej jak na przykład Madhouse? Punkt ten sugeruje jednak dość mocno, że cały konkurs mógł zostać ustawiony, ale zastrzegam, że trzeba to brać przez palce i jest to tylko hipoteza, ponieważ nigdy nikt nie zdobędzie dowodów, że tak właśnie mogło być i konkurs jest ustawiony. Ostatecznie, czym jest Crunchyroll Anime Awards? Jest to gala nagród, gdzie głównie zachodni odbiorcy głosują na ulubione serie, nie biorąc pod uwagę żadnej zmiennej determinującej chociażby to, jaki fragment anime powinien być brany pod uwagę. Jest to niemiarodajny konkurs wystawiony głównie dla anglojęzycznej publiki, decydującej o zwycięzcy na podstawie często aktualnej popularności, a nie generalnej jakości serii. To sprawia, że od kilku lat cały ten plebiscyt jest regularnie bojkotowany i przynosi coraz większe rozczarowanie nie tylko widzom, ale daje również zapalnik do powstawania takich materiałów jak ten i materiałów o wiele bardziej krytycznych, w których po prostu jawnie oskarża się o ustawienie wyników. Widzowie z takich krajów jak Wielka Brytania, czy głównie Stany Zjednoczone, po prostu zdecydowali, jaka seria ma wygrać.
I zdecydowali, że będzie to solo leveling. Być może była tam jakaś nieczysta ingerencja jury, ale nie popadajmy w paranoję i ostrożnie podchodźmy, sugerując coś takiego. Natomiast jeśli wy, widzowie, szukacie autentycznie interesujących i miarodajnych wyników, trzeba będzie się zagłębić w czeluści Reddita czy Twittera, gdzie często społeczność autentycznych maniaków anime oceni to o wiele bardziej obiektywnie, a zwycięzcy będą wybrani po prostu na podstawie jakości. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Napiszcie w komentarzu, co Wy uważacie na ten temat. Pamiętajcie o zostawieniu łapy, subskrypcji na kanale, to będzie mi bardzo miło. I trzymajcie się. Do następnego materiału. Na razie.